Zacznę może anegdotycznie. Krąży taka tutaj historia, że za 2 lata będzie spektakl Calendar Boys.
<laughs> Ja nie wiem, czy Calendar Boys by kogoś zainteresował. Mnie osobiście niespecjalnie.
Wie pan, bo to jest jakby historia dłuższa, prawda? Musical najpierw był film, ale jeszcze wcześniej był przecież słynny film Robertem Carlyle'em Goło i Wesoło, prawda?
No tak, to prawda, to prawda, ale jeszcze wcześniej była faktycznie autentyczna historia tych dziewczyn. Przecież to się wszystko wydarzyło naprawdę.
No tak.
Potem powstała pewnie jakaś książka, nie pamiętam dokładnie, potem powstała sztuka teatralna, potem powstał film, potem musical, ale ten musical też był w Londynie grany dosyć kameralnie.
Mhm.
I my tutaj pierwszy raz robimy ten musical naprawdę na dużą scenę, wielką, żeśmy rozbudowali zespoły po to, żeby widownia gdyńska, która jest przyzwyczajona do wielkiego show, do wielkiego wow, nie była zawiedziona. Niemniej jednak oczywiście tam, gdzie trzeba, ta kameralność i to wzruszenie, wszystko będzie.
Kiedy słyszałem, że ten musical, który dla mnie jest gdzieś jakby takim krokiem dalej od po Hairspray, który też traktował o ważnych tematach, ale jeszcze to powiedzmy było tak lajtowo, ale usłyszałem, że ten jest dużo bardziej niepoprawny politycznie, a jak ja słyszę takie rzeczy, to łyka mnie jak pelikan.
Tak.
Proszę mi powiedzieć, co to jest takiego innego od pewnego szablonu, który rządzi musicalem. To nie musimy się wstydzić, prawda, tego.
No oczywiście to jest spektakl, który właściwie zaczyna się w miejscu, kiedy inni się kończą. Kiedy już wiemy w normalnych musicalach, że ci się spotkali, się kochają, dziękuję, kurtyna w dół, to my czekamy jeszcze 30-40 lat i dopiero ją podnosimy. I ten spektakl na pewno pod tym względem jest wyjątkowy, ale też wspaniałe mówi o kobietach też, powiedzmy sobie szczerze, nawet w zawodzie aktorki. Kobieta po 50 ma już sporadyczną możliwość pracy, szczególnie właśnie w tym.
Szczególnie w tym.
I tu wielki ukłon do dyrektora Michalskiego, że wymyślił ten spektakl i dla swoich, no w tym sensie oczywiście, nie, no wymyślił ten spektakl u siebie na scenie, wiadomo.
Znaczy wymyślił, że będzie ten grany, bo jeszcze nie wiedziałem o tym, że jest autorem tego. <laughs> Żartujemy sobie, tak.
I zrobił to, i mówił to mi od początku, przy pierwszym telefonie, że robi to dla swoich aktorek.
Mhm.
No i to jest wspaniałe. I teraz one mogą się wykazać w tych głównych rolach, gdzie w innych właśnie, wracając do pierwotnego pytania, w musicalach w tym wieku już pokazywane są sporadycznie.
No miejmy nadzieję, że to będzie nie tylko dla aktorów, również dla widzów. Bardzo trzymamy kciuki, no bo chcemy, żeby no, co najmniej jeden z dwóch najlepszych teatrów muzycznych w Polsce, Łódź, czyli trzech, <laughs> Poznań może czterech.
No i tak możemy pęcznieć, pęcznieć.
Tak. Panie dyrektorze.
Ja myślę, tak, ja myślę, że ten spektakl ma niesamowitą siłę, bo jest właśnie, jak mówiłem, oparty na wspaniałym brytyjskim humorze, a jednocześnie jest musicalem i mamy te wielkie numery musicalowe. Ten spektakl został przez nas właśnie jakby wymyślony na nowo, rozbudowany, więc wszystko to, co kochamy w musicalu, będzie.
No słyszałem, że od was się jest petardo tutaj w półfinale, tak?
No jest taka petarda, ale i specjalnie jej nie chcieliśmy pokazywać, żeby nie zdradzić, nie dlatego, że jeszcze nie mamy wszystkich kostiumów.
Dobra.
Nie, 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 to do tej sceny na dzień dzisiejszy, a premiera za 4 dni. Nie, nie, to wcale nie o to chodzi.
Jasne. I światło oczywiście jest zrobione.
Natomiast mnie osobiście, ja uwielbiam wielkie musicalowe numery, ale są też piękne, wzruszające i nawet można powiedzieć takie wzruszające, ale też ciężkie.
Tak.
2 czy 3 numery wykonywane przez bohaterki tego spektaklu, które osobiście na mnie działają najmocniej. Mimo że nie są...
Słonecznik był, tak? Jeden to słonecznik?
Słonecznik, nie, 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 też są inne takie, które może się właśnie nie nadają na pokaz prasowy.
Mhm.
Natomiast one są takimi wyspami w tym spektaklu, które myślę, że każdy z nas odniesie do jakiejś swojej historii, ze swojego życia. Zawsze ktoś kogoś stracił, ktoś musiał się z kimś pożegnać w momencie, kiedy się tego nie spodziewał. I dzięki temu ten spektakl staje się ważny. Ale chyba nie chodzi tutaj o jakąś polityczną wagę tego spektaklu, aczkolwiek mówi też o tym, że o wolności artystycznej, co też warto podkreślić, że jest dosyć istotne.
I jeszcze pytanie zaskakujące, bo jakże miało być inaczej.
Jasne.
Są reżyserzy, niewielu ich jest, o których się mówi, że świetnie pracują z kobietami. Takim pierwszym nazwiskiem, który mi się nasuwa, to jest oczywiście Ingmar Bergman, szwedzki wielki...
Myślałem, że pan powie Janusz Józefowicz. Żart, sorry Janusz. Sorry Janusz, żart.
<laughs> Nie, ja bardzo proszę, wie pan, ja bardzo chętnie poprowadzę tę rozmowę <laughs> w takim kierunku, który jest najciekawszy, bo jak wiadomo, w polskim teatrze najciekawszych rzeczy dowiadujemy się za kulisami. Ale doświadczenie pracy z kobietami, oczywiście są mężczyźni tutaj i tak dalej, ale powiedzmy szczerze, że oni tutaj pełnią rolę drugoplanową. Nie dość, że z kobietami, a z takim zespołem, to żartowałem sobie z Agnieszką Szydłowską, że są dziewczyny, dziewuchy, kobiety, panie, damy, pełen przekrój.
Aha, i to było pytanie, dobrze.
Reżyser kobiet.
Reżyser kobiet. No jest to właśnie ten aspekt mnie najbardziej, że tak powiem, wybijał z rytmu przed pracą.
Mhm.
Natomiast no, ja pracuję tak, że mam jakąś wizję, ale też współpracuję, bo no, co ja będę się wygłupiał, że ja wiem wszystko o kobietach. Natomiast no, wiadomo, że ktoś musi to wszystko zebrać i tutaj bardzo się dobrze dogadywaliśmy, chociaż czasami miałem wrażenie, mówię teraz oczywiście totalnie na żarty, że powstaje pewien kurnik i trzeba było to wszystko na to tupnąć nogą. I on mówi, o Jezu, tak, faktycznie przepraszamy, bo już zaczęliśmy tak pytlować, że nie miałeś szansy się odezwać. Ale to oczywiście są żarty.
No bo nie był pan przecież kogutem w tym.
No nie, nie, nie byłem zdecydowanie, nie, nie, nie. Ale nie idźmy już w te porównania, bo to jest teraz bardzo Nikogo nie chcę urazić. Natomiast no, wspaniale mi się pracowało z kobietami, z aktorkami, które będąc tutaj studentem oglądałem na scenie, które podziwiałem, które musiałem zaskarbić sobie ich zaufanie i czy to się udało, to już one same powiedzą. Ja już
Ale pamiętam, przepraszam, o czym mówiliśmy ostatnio, że jak jest bardzo fajnie, to czasami...
Tak, no ale to ja mówię tylko jakby o tym zaufaniu i o tym porozumieniu, to jest jedna rzecz, a spektakl sam w sobie jako dzieło jest zupełnie czymś innym. Natomiast no wydaje mi się, że to się wszystko jakoś tak połączyło i no jakiś nie było specjalnych problemów pod tym względem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.